I know you're just a dawn away. I keep thinking about that big sky I've seen so many times before, but it's something else to.
Przepraszam, czy ty tu ćwiczysz dzisiaj? Tak? Będziesz trenerką? Będziesz <laughs> prowadzić ćwiczenia?
I can't help imagining, recalling what my hands felt. Can't keep my mind from traveling away with my one true friend. Hide in a fog today. Feel how my memories play on me in a peculiar way. I try to think of what to say. I can't help imagining, recalling what my hands felt. Can't keep my mind from traveling away with my one true friend.
Cześć wszystkim, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Oczywiście domowym, nasza kwarantanna nadal trwa i słuchajcie, będzie już tydzień, jak jest ta kwarantanna, ponieważ mamy dzisiaj środę i równo tydzień w środę, mniej więcej o tej godzinie, był jeden z najszczęśliwszych dni mojego życia, oczywiście się śmieję, bo mniej więcej właśnie tydzień temu o tej godzinie zostało ogłoszone zamknięcie szkół, z czego tak jak wiecie, jeżeli oglądaliście mój poprzedni film, czy film, który był dwa filmy temu, ja się z powodu zamknięcia szkół bardzo cieszyłam ze względu na moje zbliżające się matury i brak czasu, a teraz dzięki tej kwarantannie ten czas mam, także no słuchajcie, minął już tydzień. Ja trochę już sobie Wyrobiłam taką nową rutynę i powiem Wam, że no oczywiście abstrahując od tego, że to, co się dzieje nie tylko w Polsce, ale i na świecie, jest ogromną po prostu tragedią, no to jakby mi się żyje bardzo dobrze i chciałabym Wam po prostu pokazać, jak wygląda taki mój przykładowy dzień. Jest godzina aktualnie dwunasta. Ja dzień zaczęłam, tak jak widzieliście, już troszeczkę wcześniej. Mniej więcej tak teraz wygląda każdy mój dzień, oczywiście z drobnymi wyjątkami, że wstaję około godziny siódmej, ósmej, dziewiątej, zależy w sumie od dnia. Dzisiaj obudziłam się o ósmej, bo obudziła mnie Sofie i zeszłam na dół ją nakarmić, ale ja z łóżka wstałam o godzinie dziewiątej i jem sobie rano jakieś takie szybkie śniadanie, jakiś shake, owsianka, granola, takie wiecie, coś bardziej mleczne, jogurtowe i zabieram się za trening. Jestem naprawdę z siebie mega dumna i się sama sobie dziwię, że stałam się taka poranna, jeżeli chodzi o ćwiczenia, ponieważ ja zawsze lubiłam ćwiczyć wieczorem i nie wyobrażałam sobie ćwiczyć rano, a teraz właśnie zaczęłam ćwiczyć rano, mam to po prostu już z głowy na cały dzień i dzisiaj jest taka piękna pogoda, jest chyba piętnaście stopni, wczoraj zresztą też było chyba osiemnaście, więc wskoczyłam w strój i ćwiczyłam sobie na dworze. Planuję dzisiaj jeszcze więcej czasu spędzić na dworze ze względu na tę piękną pogodę. Także ja już jestem po ćwiczeniach wykąpana, zjadłam y, drugie śniadanie, czyli tosty z camembertem, które są ostatnio moim uzależnieniem, co pewnie widzieliście na Instagramie. A propos Instagrama, to wstawiłam Wam też tam dzisiejszy plan dnia, także co dzisiaj robię, a właściwie Wy to oglądacie później, więc robiłam. Tak naprawdę yy, możecie widzieć na moim Instagramie, gdyż codziennie, zaraz Wam pokażę, a bo wczorajszego już nie ma. Bo codziennie robię Wam takie plany dnia i w ogóle piszecie mi, że mega Wam się spodobały, że są bardzo takie motywujące i w ogóle, więc mega mnie to cieszy, mega też radochę sprawia mi ich robienie. I co? Po drodze zabrałam się jeszcze przed tym, jak się pomalowałam za pracę przy komputerze i słuchajcie, w ostatnim momencie serwery na stronie padły. Już jak miałam kończyć, e, przepraszamy, przerwa techniczna, proszę spróbować za około godzinę, dwie. Także zrobiłam sobie dzisiaj taki delikatny makijaż, mały update, jeżeli chodzi o moje rzęsy, ponieważ chyba Wam nie mówiłam, ale zdjęłam jakiś czas temu rzęsy doczepiane. E, takie wiecie, te trzytygodniowe robiłam sobie je przez kilka miesięcy ze względu na wyjazdy i po prostu wygodę, no i chciałam już je zdjąć, no i zamiast je rozpuścić ten klej jakimś olejkiem, to nieodpowiedzialnie sobie je wyrwałam, co oczywiście poskutkowało również wyrwaniem moich rzęs. No i zaczęłam się ratować odżywką do rzęs, obiecałam sobie, że już więcej ich nie będę używać, no ale to jest taka wyjątkowa sytuacja, więc wróciłam do mojej ulubionej odżywki Long for Lashes. Wiem, że te odżywki mogą być szkodliwe, że zawierają niebezpieczne substancje i tak dalej, można sobie od nich popsuć nawet wzrok. Ja to robię na własną odpowiedzialność i nie polecam Wam używać tych odżywek, bo po prostu potem się wciągniecie tak jak ja. No i tak już wyszło, że ponad trzy lata tych używ- odżywek używam, ale ta jest ostatnia, obiecuję. Naprawię sobie wyrwane rzęsy, już potem będę nosić moje naturalne, także dzisiaj moje naturalne, bo już trochę odrosły, sobie pomalowałam. O, biedroneczka! Zobaczcie na to.
Tu sobie chodzi biedroneczka. Przy okazji pokażę Wam mój dzisiejszy strój, taki mega luźny, ale w końcu nie dres. Mam na sobie takie luźne, moje ulubione wiosenno-letnie dżinsy, które są z Shein. Do tego mam pasek, który jest z Kazar Studio i zwykły t-shirt z Guessa. Dzisiaj nie tak dresowo i się nawet pomalowałam, bo słuchajcie, wychodzę. Dzisiaj mam dzisiaj korki z matmy, na które oczywiście jadę. Ale powiem Wam, że właśnie codziennie, nawet jak siedzę w domu i nawet jeżeli jest to dres, to staram się jakoś ten dres ładnie ograć, codziennie mieć umyte włosy, pomalować się nawet właśnie jak siedzę w domu, bo no po pierwsze, bo dla Was nagrywam, więc dobrze jest dobrze przed Wami wyglądać, to po pierwsze, a po drugie nie chcę wpaść w takie domowe, rutynowe lenistwo. Naprawdę każdy dzień staram się spędzać produktywnie, tutaj te poranne treningi, jakaś zróżnicowana dieta, spacery, praca, szkoła i tak dalej, także bardzo mi, powiem Wam, z tym dobrze. No tak jak Wam powiedziałam, nie chcę się już rozwodzić na temat tego, co się dzieje na świecie, bo wszyscy wiemy, że jest to ogromna tragedia i e, wszyscy robią co mogą, żeby to zatrzymać, a przynajmniej może nie wszyscy, większość lekarze pracują niezliczoną ilość godzin, a my jak możemy zostajemy w domu, bo to jest najlepsze, co możemy robić, zostać w domu i dbać o swoją higienę. Natomiast cały ten mój poprzedni vlog, czyli dwa filmy temu, poświęcałam na temat jakby tej ogólnej sytuacji, więc dzisiaj po prostu już chciałabym się skupić na mnie, już trochę wszyscy się przyzwyczailiśmy do tej nowej rzeczywistości, dlatego chciałabym Wam właśnie pokazać, jak wygląda y, taki mój przykładowy dzień. Ja poogarniałam właśnie takie rzeczy różne, jeżeli chodzi o obowiązki i tak dalej, więc chyba czas y, usiąść do lekcji. Dostałam, słuchajcie, na ten czas pytaliście, czy mam lekcję online. Nie, lekcji online nie mam, przynajmniej jak na razie, ale z matematyki dostałam sto zadań, takich wiecie, dużych, otwartych do zrobienia. Zrobiłam już dwadzieścia, także dalej będę je robić, ale najpierw chcę zrobić angielski i dzisiaj dostałam jakieś zadania z chemii, do których mam wysłać wyniki, więc chcę to zrobić od razu, bo tego jest mniej, a potem dalej będę tukła te jeszcze osiemdziesiąt zadań. Chyba sobie właśnie ja też dzisiaj z panią na korkach porobię i mogę Wam powiedzieć, co mam jeszcze dzisiaj w planach, bo mogę Wam przeczytać z mojego Instagrama, z mojego planu dnia. A, no w sumie nie mam dzisiaj nic więcej w planach, także co, na pewno będzie to bardzo przyjemny dzień. Mam nadzieję, że też jak pojadę na korki, to może naładuję drona i wezmę ze sobą drona i zobaczymy sobie, jak wygląda miasto z góry, czy, czy, czy będą w mieście ludzie i tak dalej. No ja z domu wyjść muszę, jadę oczywiście samochodem tylko na korepetycje z matematyki i potem wracam do domu, ale w sumie, wiecie, żeby latać dronem, nie muszę się przemieszczać między masami ludzkimi. Także może naładuję sobie drona i potem sobie zerkniemy, jak to wszystko wygląda z góry. Także co, tak to wygląda mniej więcej u mnie. Powiem Wam, że jestem pełna pozytywnej energii, jeszcze ta piękna pogoda bardzo pozytywnie mnie nastraja. Bardzo się cieszę, że ten czas spędzam tak produktywnie, tyle robię. Bardzo dobrze się czuję. Słyszałam, że kwarantanna ma być przedłużona do... Hmm, słyszałam dwie wersje końca kwietnia i połowy kwietnia do świąt wielkanocnych. I powiem Wam, że obie te wersje mi bardzo pasują, bo nawet jeżeli przerwa się skończy łącznie z Wielkanocą, to zostaje mi tylko tydzień szkoły, bo moje zakończenie roku jest pod koniec kwietnia, bo w maju mam matury.
Przynajmniej taki jest plan na razie. Nie słyszałam o żadnych zmianach dotyczących terminu matury ani organizacji roku szkolnego i szczerze Wam powiem, że mam głęboką nadzieję, że to się nie zmieni. Ja szczerze mówiąc mogłabym dzisiaj odebrać już świadectwo nawet samymi dwójami. Mogłabym nawet dzisiaj czy jutro zacząć pisać tę maturę. Ja chcę po prostu to już napisać i mieć już spokój i zakończyć ten rozdział w moim życiu, iść już dalej. No ale wiadomo, że wszystko zależy od y, sytuacji w kraju, od sytuacji na świecie. Także ja trzymam kciuki, żebyśmy jak najszybciej tą epidemię, a właściwie światową pandemię zatrzymali. A, dobra, dobra, zanim usiądę do lekcji, muszę Wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz. To, czym nagrywam, to słuchajcie, to jest mój nowy dzidziuś. Jeżeli znów obserwujecie mnie na Instagramie, to już yy, go mogliście poznać. Mam nowy aparat do vlogów, tak jak wiecie, poprzedni umarł śmiercią tragiczną Canon G siedem X Mark dwa. Został zalany yy, przez tropikalną ulewę, przez deszcze równikowe w porze suchej na Zanzibarze. Więc zamówiłam dokładnie taki sam, czyli G siedem X, tylko nowszy model Mark trzy. Ma wiele nowych funkcji, których jeszcze nie ogarniam, także z tym vlogiem na pewno czegoś się nauczę. Przede wszystkim podoba mi się to, że mogę tu podłączyć mikrofon, ale jak podłączę mikrofon, to chyba nie będę mogła odwrócić podglądu, nie wiem. Muszę to jeszcze, wiecie, pokombinować, coś popatrzeć, yy, pobawić się nim po prostu, bo przez praktykę uczy się najlepiej, ale mam nadzieję, że podoba Wam się jakość, że wszystko jest w porządku. Ja teraz właśnie się nim bawię, testuję, wiecie, ostrość, te wszystkie funkcje, kolory, także mega się cieszę, że mam nową zabawkę, przede wszystkim działającą zabawkę, a przede wszystkim, że będę mogła teraz dla Was jak najwięcej vlogować, bo wiem, że te domowe vlogi bardzo miło Wam się ogląda i mi jest bardzo miło, że Wam jest miło.
I can't help imagining, recalling what my hands felt. Can't keep my mind from traveling away with my one true friend.
Dobra, ja już, słuchajcie, po matmie wracam do domu. Powiem wam, że było super, naprawdę. <laughs> Lubię chodzić na korki z matmy, bo zawsze po nich, słuchajcie, yy, nie dość, że umiem matmę i to wiecie, nie, nie chodzi o to, że ja na korkach robię jakieś prostsze zadanie niż w szkole, bo robię dokładnie to samo i robię to, z czym sobie nie radzę w szkole, ale jakoś na korkach, jak mówię na głos, to nawet nie potrzebuję pomocy pani, tylko robię to dobrze. Ale muszę robić, zacząć więcej zadań z matmy i mniej e, robić innych rzeczy. Ale powiem wam, że niby jest wolne, a mi tak szybko te dni lecą. Ja bez przerwy mam coś do roboty i wręcz mi brakuje na wszystko czasu, także Nie wiem, jak to działa, nie mam pojęcia, ale tak. Jadę sobie do domku. Zaraz będzie już szósta, a ja wam powiem, że jestem już dosyć głodna, także chyba pójdę sobie, zacznę już robić kolację taką wcześniejszą, potem pewnie przed spaniem też jeszcze coś zjem i dzisiaj sobie zrobię makaron z krewetkami. Właśnie już rozmroziłam teraz we wrzątku zamrożone krewetki. Powiem wam, że od kiedy właśnie przeszłam na wegetarianizm i jest semi-wegetarianizm, to be clear, bo właśnie będę jadła krewetki. I yy, jestem w domu przez tą kwarantannę, to powiem wam, że gotowanie dla siebie jest bardzo proste, bardzo przyjemne i planowanie posiłków wychodzi jakoś tak naturalnie, nie ma takiej spiny czasowej, że nie ma kiedy tego zrobić. Wszystko jakby samo się toczy i ja też bardzo dużo zaczęłam robić nowych przepisów, na przykład tą sałatkę, o którą mnie ciągle pytacie na Instagramie, bo ją ciągle codziennie pokazuję. Tak jak widzicie, u mnie w lodówce <laughs> nie ma jakichś super zapasów, ale mamy jeszcze drugą. Eee, te, tu została mi resztka tej sałatki, także teraz nie wygląda za ciekawie, ale zrobiłam już ją drugi raz, bo zrobiłam ją jednego dnia, potem była przerwa i <laughs> zrobi- w sensie zjadłam ją dwa dni i potem znów zrobiłam y, taką ogromną michę, którą sobie po prostu codziennie jem jako podwieczorek, lunch i tak dalej. I dostaję bez przerwy od was pytania o przepis na tą sałatkę, mimo że już postawiłam parę razy na Instastory, więc zostawię wam po prostu ten przepis w opisie. A teraz to już sobie rozmroziłam dziesięć krewetek, bo robię tylko taką, wiecie, porcję dla siebie. Jutro chyba też sobie zrobię ten makaron z krewetkami na obiad, ale to po prostu zrobię sobie na świeżo, więc teraz yy, będę robić i to też jest bardzo prosty przepis, zostawię wam linka w opisie, to jest tylko czosnek, ja chyba jeszcze dodam cebulkę, trochę jakiegoś zielonego, krewetki, makaron i masło. Mega proste, a mega, mega pyszniutkie, ja kocham owoce morza. Wiecie co? Stwierdziłam, że w sumie skoro mam czas i nikt mi nie broni, to sobie trochę poeksperymentuję i zrobię te krewetki z serkiem topionym, z mlekiem, bo nie mam śmietany, i białym winem. Także e, widziałam taki też przepis. Właśnie zazwyczaj ja robię ten prostszy, bo po prostu mm, ja nigdy nie mam śmietany w domu, bo u mnie po prostu śmietany się nie używa. Ale też w takiej restauracji seafood zawsze właśnie jem krewetki z takimi serkami, tylko tam jest chyba z mascarpone w białym winie i z właśnie jakimiś ziołami, także wydaje mi się, że zaraz jeszcze wyjmę jakieś przyprawy i zaraz coś pokombinuję. Jak wyjdzie dobry, to wam podam przepis. Powiem wam, że nie wiem, o co chodzi. Zjadłam. O której to było? To było przed szóstą, nie? Powiedzmy, że nawet w pół do siódmej przyszłam na górę i zasnęłam. Padłam. Nie wiem czemu, bo wiecie, już dawno nie zdarzało mi się spać po szkole. Jak oglądacie moje vlogi od dłuższego czasu, to wiecie, że czasami jak było mi mega ciężko, w sensie, wiecie, jakiś ciężki czas w szkole, to zdarzało mi się po szkole, po obiedzie spać, ale no nie teraz. Ale ogólnie powiem wam, że brakuje mi nadal czasu w ciągu dnia. W sensie na przykład dzisiaj myślałam, że uda mi się zrobić więcej, no dobra, zasnęłam, moja wina, ale nie wiem, jakoś strasznie szybko mija całe dni i tak jak wam powiedziałam, bardzo przyjemnie. Także zrobiłam sobie teraz herbatę i zaraz będę się już szła myć, bo jest godzina E, za piętnaście dziewiąta, a ja bym chciała jakoś o dziesiątej pójść spać. E, maksymalnie o jedenastej, bo teraz tak się staram chodzić spać, żeby też wcześniej wstawać. Jutro mam dzień wolny od treningu, więc czeka mnie tylko i wyłącznie poranna joga. A dalej co będę robić, to nie wiem. Dajcie znać, czy chcecie, żebym nagrywała teraz codzienne vlogi, bo w sumie wiecie, mam czas, żeby to zmontować, mam aparat, więc teoretycznie nie ma żadnych przeciwwskazań, ja też mam chęci, więc do pełni szczęścia, żeby to wypaliło, brakuje jeszcze tylko chęci waszych. Sorki, jeżeli mówię przez nos, ale chyba wam nie mówiłam, że ogólnie jestem trochę chora. Mm, przeziębiłam się o zgrozę pierwszego dnia kwarantanny i już mnie gardło nie boli, ale jeszcze trochę kicham, strasznie kicham. E, I mam katar, więc jeszcze z tym walczę spokojnie, nie mam wirusa, e, bo w tym momencie ludziom, że na Instagramie, słuchajcie, czytam, że po prostu ja zaraziłam cały świat tym wirusem obecnie panującym, bo słuchajcie, zanim się wirus nie pojawił, kichanie, czy nawet ból gardła, czy katar nie są objawami żadnej innej choroby. Tak. Także spokojnie, bez paniki. E, słuchajcie, dajcie znać, jak... O, śmiesznie mnie tam widać w lustrze. Jak u was, czy siedzicie w domu, co porabiacie? No, tak jak widzicie, ja się nie nudzę, ale jak czytam od moich znajomych, że już po prostu mają dość siedzenia w lekcjach i oglądania seriali i nie wiedzą, co dalej ze sobą zrobić, to trochę współczuję. Ja się bardzo cieszę, że ja prowadzę taki domowy tryb życia i tak naprawdę jestem samowystarczalna siedząc w domu, bo pracuję zdalnie, nagrywając dla was filmy i robiąc tutaj różne internetowe produkcje, no to ja nie wiem, co ja bym bez tego zrobiła. Także dziękuję, że jesteście, cieszę się, że was mam i że dzięki wam ten czas leci mi super przyjemnie. E, rozmawiałam dzisiaj też z różnymi osobami na temat tej przełożonej matury, że no kwarantanna na pewno będzie przedłużona do tej Wielkanocy, a co z maturami tak naprawdę nie wie nikt. Także jestem mega ciekawa, jak to się rozegra. No, tak jak wam mówiłam rano, dla mnie najlepszy scenariusz to by było, żeby nie przesuwać matur, ale żeby nic nie przesuwać, o, zwiększyć długość kwarantanny, ale nie przesuwać mi zakończenia roku z końca kwietnia, ani matur, ale no to o tym zadecyduje już stan zdrowia, bo słuchajcie, dzisiejsza doba była najgorsza do tej pory, jeżeli chodzi o Włochy, ponad cztery tysiące nowych zakażeń, ponad prawie pięćset nowych zgonów, to jest masakra. Zobaczymy, jak będzie jutro. Ym, także co, wydaje mi się, że będę się z wami żegnać, nie chcę was tutaj zamęczać, wolę wam nagrywać codzienne vlogi i nie przedłużać ich na siłę, ale żeby były one krótsze, także czekam na waszą opinię, dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli ten film się wam spodobał, to proszę zostawcie kciuka w górę, suba oraz komentarz, będzie mi bardzo miło. Zapraszam was na mojego Instagrama, bo tam pewnie usłyszymy się najszybciej. I dobranoc, ja piję herbatkę, myję się, zmywam makijaż i idę spać. Nie wiem, co mnie wzięło na to spanko. Także do usłyszenia być może jutro, buziaki, pa pa.